Kłaniam się nisko, witam serdecznie, kochani, wschód słońca. Słoń, słońce dzisiaj wschodzi piąta osiem. Teraz jest piąta trzynaście. Ale mamy góry, także może w czasie naszego oddychania to słoneczko nam się pokaże. Dzień dobry. Guten Morgen. Zaczynamy poranne oddychanie. Dzisiaj Joasiu z Tobą. Pozdrawiam bardzo serdecznie i zapraszam Cię, Joasiu, do porannego oddychania. Lub może być i wieczorne, popołudniowe, jak będziesz miała chwilę. Joasia z Łodzi. Luzujemy nasze ciało. Przeciągamy się. Może jeszcze trzeba troszeczkę poziewać, troszeczkę tlenu do płuc, do mózgu, do naszej krwi. Przygotujemy nasze ciało do oddechu, do głębszego oddechu. Wdech nosem, wydech ustami. Powoli. O, jeszcze gdzieś tam coś w szyi, jakieś przeciążenia, coś w ramionach. Raz, dwa, raz, dwa. O, jeszcze parę skłonów. Raz. Raz. Troszeczkę rozluźniamy nasze nogi. O, może podskoki. <laughs> Jeszcze biodra. O, jakaś jest, jestem dzisiaj taka, o, zesztywniała. Tutaj, żeby dojść, mam prawie kilometr od domu, ale prawie biegłam dzisiaj. Tak się cieszyłam na spotkanie z wami. Jest ten wschód? Czego jeszcze nie ma? No, już prawie, prawie. Już prawie, prawie. No to oddychamy dalej. Jestem albo zaspana, bo te myśli jeszcze są gdzieś daleko, daleko za mną. Albo może już udało mi się zrobić porządek z tymi myślami i nie mam takiego natłoku. Oddychamy dalej. Jest taki spokój. Minimalnie jeden czy dwa listki tutaj topoli się ruszają. One tak drżą. Ale brzoza? Hmm. No niewiele, niewiele. Prawie że stoi w bezruchu, niewiele się rusza. O, o, jak fajnie. Może jeszcze jakiś przysiad? A raz, dwa, trzy, cztery. Ważne jest to, żeby powoli wyrabiać sobie nawyk, ale żeby się nie zniechęcić. Bo czasem jest tak, że coś chcemy zrobić, zrobimy dwadzieścia, na przykład przysiadów, i później bolą nas nogi. I później jest problem, bo już po prostu nie to, że już nam się nie chce, po prostu nas boli. I już w ogóle nie chcemy nawet na ten temat myśleć. Także działamy, oddychamy, powoli wprowadzając ćwiczenia, żeby sobie wyrobić nawyk. Nawyk oddychania głębokiego, by dotleniać organizm i nawyk rozruszania naszych mięśni, czyli naszej gimnastyki.
O. No troszeczkę się wiaterek ruszył. Hmm. Patrzcie, no, nawet jeden samolot leci. No ho, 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 ho. A czy słońce nam wzeszło? No za chwilę. Może za chwilę zejdzie. Już prawie, prawie. Dzisiaj tak myślałam o spokoju, ale myślałam też, by podzielić się z wami tematem miłości. No bo co to znaczy miłość? I do kogo ta miłość jest? Do innych? Do świata? Ale bardzo często zapominamy o miłości do samego siebie. Do, hmm, jak to nazwać? Do akceptacji, do wybaczenia sobie. Bo z tym wybaczeniem jest różnie, ale wybaczmy sobie to, co już przeszło. Bo historii nie zmienimy. No niestety, to już było. To jest niezmienne. A gdy o tym myślimy, i często jest tak, że te nasze myśli cały czas gdzieś są tam, za nami, w przeszłości, to nie możemy zrobić kroku do przodu. Czekamy na wschód? Czekamy. Jest, powoli się wyłania. Ale nie wiem, czy to widać na kamerze, tam, gdzie wyłania się słońce, jest też wiatrak. I śmiga wiatraków leniwie obracają się. No to jest tych wiatraków mamy więcej, czyli liczymy. Jeden wiatrak, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Widzę dziewięć. O, jest wschód słońca. Udało mi się, super. <laughs> Jakże się cieszę. Udało mi się. Jest tak mniej więcej piąta dwadzieścia. I jak to jest z tą miłością? Ale moim zdaniem najpierw, aby otworzyć się na cokolwiek nowego, czy na miłość, czy na przyjaźń, czy na akceptację, to trzeba mieć spokój w głowie. Co ja rozumiem przez spokój w głowie?
To jest porządek z myślami naszymi, żeby one się tak nie kotłowały. Żeby jeżeli jakakolwiek myśl przyjdzie, że jeżeli mam coś zrobić, to to zrobię. A nie myślę już ileś lat, że tego nie zrobiłam. Ja też tak miałam wiele lat temu. Kochani, wschód słońca w Gnadenbergu. Gdzie jestem tutaj w Bawarii? dwadzieścia pięć kilometrów stąd jest Norymberga, czyli Nürnberg. dwanaście kilometrów jest Neumarkt. Około sto trzydzieści kilometrów jest Monachium. Jest wschód słońca, brawo! <laughs> Udało się, jest! Witaj piękny dniu. Witaj wschodzące słońce. Dzień dobry wszyscy, kocha-, wszystkim kochani. Dzień dobry raz jeszcze. Spokojnego dnia życzę. Do zobaczenia jutro, w niedzielę. Ja za kilka godzin do pracy. Pięknie w słońce wierzło. Koło mnie pola zbóż, czerwone maki kwitną, przepiękne chabry i nawet irys się tu gdzieś zapodział. A obok mnie najważniejsze, czego nie mówiłam, to jest kapliczka, ale kiedyś nagram z kapliczką w tle. Witam jeszcze raz.